Trzeciego maja na Wzgórzu Lecha odbyły się uroczystości upamiętniające dwieście dwudziestą trzecią rocznicę uchwalenia Konstytucji. Obchody zaczęły się od mszy świętej odprawionej w katedrze przez biskupa Krzysztofa Wętkowskiego. W swojej homilii podkreślał zależności pomiędzy uroczystością świecką a kościelną, jaką jest święto Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Podkreślał znaczenie słowa wspólnota, które jest ponadczasowe i kluczowe w losach pokoleń.
Dzisiaj bowiem w jednej uroczystości zbierają się doświadczenia ślubów złożonych przez króla Jana Kazimierza, Konstytucji trzeciego maja i wreszcie uroczystości Maryi Królowej Polski. I pewnie żadna inna uroczystość w kalendarzu w ciągu całego roku nie jest tak związana tymi właśnie więzami religijnymi i narodowymi.
Ten dualizm w czasie nabożeństwa widoczny był na sztandarach, które prezentowane były między innymi przez jednostkę wojskową z Powidza czy Związek Harcerstwa Polskiego z Gniezna. Po uroczystej mszy świętej przyszedł czas na złożenie kwiatów pod pomnikiem Bolesława Chrobrego, które poprzedziło wystąpienie starosty Dariusza Pilaka.
Nauczmy się świętować święta polskie na radośnie i na wesoło. Pokażmy przede wszystkim, że ten patriotyzm i umiłowanie ojczyzny rozpoczyna się najpierw od nas samych, później w naszych rodzinach, później w środowiskach, gdzie pracujemy, następnie w tej przestrzeni nieco szerszej, czyli rangi i znaczenia Gniezna i powiatu jako kolebki państwa polskiego. I cieszmy się, ucząc młode pokolenie, czym patriotyzm jest, i cieszmy się też pokojem, ponieważ widzimy, że i dzisiaj ten pokój nie jest na zawsze dany, a żołnierz polski dzisiaj obecny tutaj na placu przed katedrą gnieźnieńską to taki dowód symbiozy i z tym miejscem, a z drugiej strony cieszmy się, że oni są z nami w warunkach pokojowych, a nie zagrożeń bojowych.
Święto Konstytucji trzeciego maja ma być upamiętnieniem istotnej daty dla Polaków, ale ma być też przypomnieniem, że pojęcie wolności i narodu jest cały czas aktualne i swoją postawą musimy je umacniać.
Konstytucja trzeciego maja ma ogromne znaczenie dla nas, Polaków, ponieważ w czasach zaborów jednoczyła nas właśnie wokół tej idei wolności, niepodległości. Dzisiaj obchodzimy dwieście dwudziestą trzecią rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja i pamiętać trzeba o niej szczególnie dlatego, że wielu już w czasach jej uchwalenia oddawało swój trud, pracę, a także życie w obronie tej idei.
Obchody trzeciomajowe na Wzgórzu Lecha zgromadziły wielu gnieźnian, którzy wspólnie chcieli uczcić ten dzień.